Dobrze, e, macie już te nowe konie? Tak. Okej, jeszcze sprawdzę tylko. To ten o, bawoszek to jest jak ma na imię? Ma na imię Orlando, okej. A ta klaczka? Malaga, okej, dobra. Pierwszy by te przeszkody wiedzie, może niech będzie Orlando i Hanna, okej. Zaczynajmy. Chcę sprawdzić, czy one, te konie nowe, umieją skakać. Jeżeli tak, to pójdą na zawody. Okej, okej, bardzo dobrze. Brawo, koniku. Okej, czyli Orlando idzie na zawody. Hm? Fajnie. Teraz ty. Dobrze jadę? Nie pomyliłam tras? Ym, dobrze. Okej. Czyli tak, Malaga i Orlando idą na zawody, jak się jeszcze trochę je potrenuję. Okej. Dobra, ja muszę roz... posprzątać przeszkody, a wy idźcie rozsiadłać konie i dajcie na pa- do boksów, dobrze? Okej, Orlando. To ja już się tu rozsiadłuję. Mm. I hopka. No i dobra. To jeszcze tylko e, siodło i będzie ok. Dobra, okej. No i zaraz to posprzątam, a teraz się dam na do boksu. Okej, siedź tutaj grzecznie. Ach, dobra, jeszcze odpocznę. No, z- zobaczymy. Ja jeszcze muszę rozsiodłać Malagę. To tak niełatwo za Hanna. No. Ech, ała. Dobra. No dobra. Okej, i jeszcze tutaj damy konie. Okej, no i dobra. Pogadajcie se. Cześć, jesteśmy tu nowi. Hej, ja jestem Wafel, a ja Hiacynt. Ja jestem Malaga, a to jest Orlando. Hej.